Cześć, dzień dobry. To kolejna medytacja z cyklu Zamieszkać w ciele, zamieszkać w życiu. Ta medytacja jest w intencji dobra dla układu nerwowego, dla całego Ciebie, żeby nie ciągnąć obciążającego wozu z doświadczeniami z przeszłości, żeby dawać sobie czas na uczenie się odczucia emocjonalnego ciepła względem siebie, bo to wpływa na mózg. Są dowody neurobiologiczne, że można zmieniać proporcje niektórych substancji, które wpływają na nastrój i na sposób postrzegania przez nas świata. W tym sensie zapewne to, co wiesz, nie zmienimy przeszłości, nie mamy intencji, przynajmniej ja nie mam, żeby wyrzucić ją, ale moją intencją jest zaprosić Ciebie, pomóc Tobie, wesprzeć Ciebie do zamieszkania w teraz, do rozejrzenia się przynajmniej w tym teraz. No na chwilę nieciągnięcia tego wozu przeszłości. Taka jest intencja tej medytacji. Odetchnij, sprawdź, jak ona Ci ląduje, w jakim teraz jesteś miejscu, pozycji, momencie. No, zapraszam, żeby się w nią zaangażować, pobyć, pozwolić jej rozgościć się w tobie. Za każdym razem, skupiając się na korze mózgowej, robimy coś dobrego dla ciała. Za każdym razem, skupiając się na ciele, robimy też coś dobrego dla kory mózgowej. To jest taka wzajemność, żebyśmy nic nie wykluczali. Czucie ciała, tu uspokojenie do kory mózgowej, jest potrzebne, by uspokoić ośrodki związane z czuciem siebie.
No, kora mózgowa może nas nie wpuszczać w różne rejony, więc powiedz jej, że jej nie negujesz, że potrzebujesz sobie pozwolić na odczucie, że jesteś więcej niż korą mózgową i wyższą organizacją pięter mózgowych, że potrzebujesz czuć w ciele centralny układ nerwowy, rdzeń mózg, autonomiczny układ nerwowy, enteryczny układ nerwowy związany z czuciem trzewi, neuromuskularny system związany z czuciem Twoich mięśni, Twojego ciała. To wszystko jest ważne. Jak Ci się z tym oddycha? Jest. Najpierw zaczęliśmy od nakarmienia kory mózgowej. Będę robić trochę przerw w tej swojej narracji i czasem zwalniać głos. Nie dlatego, że nie wiem, co powiedzieć, albo że jakoś zawieszam się, ale po to, żebyś ty mogła, mógł czuć, zauważać, a nie tylko słuchać i rozumieć. Pozwalać sobie doświadczać niektórych z tych słów. Zazwyczaj na początku szybciej mówię, w podcastach mówię szybciej. I to bardziej trafia do lewej półkuli, do tego jesteśmy przyzwyczajeni. Nieraz nawet słyszałam, że tę medytację takim wolniejszym głosem mówię i czemu i co się dzieje. Dlatego, żeby był czas na czucie, na budzenie prawej półkuli. Sprawdź, w jakiej jesteś pozycji. Siedzisz, leżysz, stoisz. Jak oddech wpływa i wypływa dzisiaj? Teraz. Możesz go czuć i nie zmieniać.
Czy możesz zauważać, czuć oddech i skierować uważność do okolicy mostka i jeszcze głębiej przestrzeni w środku Twojego ciała, tak zwanego śródpiersia, takiej cudownej, ochronnej warstwy serca, takiej warstwy, która właśnie jest pomiędzy mostkiem a kręgosłupem. Tak, jesteśmy trójwymiarowi. Ta przestrzeń pomiędzy mostkiem, kręgosłupem, śródpiersie i serce w środku i oddech, rozszerzanie się, kurczenie, rozprzestrzenianie i trochę zwijanie wnętrze Twojej przestrzeni. Być może odczujesz rytm serca z dziś, z teraz. Może zauważysz, że możesz skupić się na jednym czymś, czyli na przykład oddech i jaki on jest. Długi, krótki, płytki, głęboki. A może możesz dołączyć swoją uważność właśnie do tej okolicy śródpiersia, okolicy warstwy ochronnej serca. W ciele wszystko jest połączone. Jakby z tej okolicy mostka, serca, śródpiersia, odcinka piersiowego kręgosłupa, jakby z tego pięknego terenu mógł wydostać się jakiś dźwięk, westchnienie.
Czy uważność, intencja do tego obszaru, intencja bycia, a nie robienia, oddechu, wdechu i wydechu może łączyć Cię z teraźniejszością. Może pozwolić Ci objąć siebie w tym momencie. Nie tonąć w różnych dekonstrukcjach, konstrukcjach, przemianach, remodelowaniach umysłu i czasem suchości logiki. Jak możesz integrować doświadczenie bycia w teraźniejszości? Tak, poprzez te proste rzeczy. Ta integracja to nic więcej jak to, że wiesz, orientujesz siebie, swój układ nerwowy, gdzie jesteś, w jakiej jesteś pozycji, co się dzieje w tym miejscu, o którego zauważenie prosiłam, zapraszałam, czyli mostka, śródpiersia, odcinka piersiowego kręgosłupa, serca i oddechu tam. Doświadczenie otwiera czucie prawej półkuli. Możesz zapraszać wyobraźnię do dobrego, nowego dziś. Jeżeli czujesz jakieś ściśnięcie, ciężar, doświadczenie, które twój mózg interpretuje jako niewystarczająco dobre czy przyjemne, odetchnij, nie wyrzucaj go z siebie. Puść tam jakiś rodzaj ciepła, jak do innej osoby, którą lubisz, jeżeli do siebie ci trudno. I sprawdzaj, jakie to jest, nie musząc zmieniać, oddychając.
Nie musząc zmieniać teraźniejszości, oddychając w nią, nie napędzając jej myślą. Pozwalasz jej tworzyć się na nowo. Tak. I nie ciągnąć tego wozu przeszłości. Jeśli do tej pory miałaś zamknięte oczy, to je otwórz i rozejrzyj się po miejscu, w którym jesteś teraz, w tym teraźniejszym. Zauważając 6 bazowych kierunków. Dół, górę, przód, tył, prawy, lewy kierunek. Czy widzisz coś w którymś z tych kierunków ciekawego? Czy coś Cię przyciąga? Czy możesz się ciekawić? Jedna z takich bazowych mocy minimalizująca działanie krytycznej, oceniającej części. Ciekawienie się. Czy coś Cię zaciekawia? Na dole, na górze, z przodu, z tyłu, z któregoś boku. Zobacz to. I oddychaj. Jesteśmy w różnych miejscach, różną mamy porę dnia, roku, nastroju. Dlatego możesz potrzebować to powtórzyć w innym miejscu. Nie zamykać się do jednego, ciekawić się, budować teraźniejszość, odkrywać teraźniejszość, ciekawić się kierunkami. Serce, śródpiersie, oddech. Śródpiersie otulające serce, kontaktujące się z przodem i z tyłem, z mostkiem, z okolicą kręgosłupa. Ta różnorodność warstw. Oddech, który idzie w dół Twojego ciała, górę Twojego ciała, przód Twojego ciała, w tył i na boki.
6 różnych kierunków. Rozszerzanie, kurczenie, rozszerzanie, ty do świata i powracanie, ty do siebie. Ty mogąca, mogący się rozglądać w teraźniejszości, w tych różnych kierunkach, nie ciągnąc, będąc w teraźniejszości. Czy twój system jest otwarty, by przyjmować teraźniejszość, by się rozglądać w różnych kierunkach twojego ciała, góry, dołu, boków, przodu, tyłu i w rzeczywistości. Przodu, tyłu, góry, dołu, boków. Nic nie jest lepsze ani gorsze w tym sensie, że jest bardzo zależne od kontekstu. To znaczy nie zawsze być na górze jest najlepiej. Nie zawsze być do przodu i nie móc się nigdy wycofać. Nie móc nawet pójść być może w tył i w dół. Kojarzy mi się to po prostu na przykład z usiądnięciem i oparciem się o ścianę. I taka pozycja regenerująca. Albo gdzieś jak będzie cieplej, albo jak gdzieś bywasz, podróżujesz, po prostu usiąść sobie pod drzewem i się oprzeć. No przecież można zrobić krok w tył i usiąść. A nieraz możesz potrzebować zrobić krok w przód i wyskoczyć w górę albo sięgnąć po coś. Nieraz potrzebujesz rozciągnąć się i na prawo, i na lewo, czuć swoją szerokość, no właśnie, nie tylko swoją wysokość. Czy twoja szerokość może być równie istotna jak twoja wysokość? To nie bajki. To prawda teraźniejszości. To wracanie do domu, do domu ciała, żeby uspokajać ośrodki związane z czuciem siebie i otwierać im nowe możliwości w teraźniejszości. Nic nie negując, nie negując myślenia, mieszając, blendując czucie ciała, myślenie i emocje.
Nic nie ciągnąc, stwarzając, ciekawiąc się, obejmując moment teraźniejszości, bez ciągnięcia wozu przeszłości. Sprawdź, co teraz w tobie. Czy masz ochotę? Taka bardziej somatyczna medytacja była. Czy masz ochotę z tym się bardziej poruszyć? Może zatańczyć, może włączysz sobie jakąś swoją muzykę ulubioną, może coś sobie narysujesz, napiszesz. <sighs> Robię to dla ciebie i dla siebie, żeby nam się wszystkim troszkę lepiej żyło. Jeśli uważasz, że to może być pomocne, zasubskrybuj, polub, skomentuj, podziel się z tym z kimś. Daj mi znać, jak ci było w tej medytacji. Serio, to dla mnie ważne. Jak chcesz więcej o ciele, możesz wejść na moją stronę, pobrać sobie e-booka, on jest nieodpłatny. Ale też bardzo zachęcam Ciebie do kontaktu. Miejsca na szkolenia zapełniają się bardzo szybko, stąd i dlatego rozwijam online. I zapraszam Cię do zajrzenia na moją stronę. Tam są naprawdę ciekawe, pogłębione tematy, które tutaj są w medytacjach. I możesz być na żywo na takim webinarze ruchowym. Możesz go sobie sprezentować i kupić nagranie. Ono z Tobą będzie długo, długo, długo. Możesz do mnie pisać. Przede wszystkim niech Ci myśli i odczucia piszą informacje od Ciebie do Ciebie. Do kolejnej medytacji.